Już od piętnastu lat samorząd województwa świętokrzyskiego z powodzeniem promuje i nagradza wyróżniające się w regionie przedsiębiorstwa, instytucje oraz organizacje, które stale doskonalą się, wdrażają nowoczesne systemy, modele zarządzania i technologie oraz dorównują światowym standardom jakości.
W bieżącym roku już po raz piętnasty będziemy uczestnikami Świętokrzyskiej Gali Nagrody Jakości. To bardzo dobrze, że ta tradycja rozpoczęta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku jest kontynuowana, że możemy co roku mówić, analizować, nagradzać te rozwiązania, które są prorozwojowe w obszarze organizacji, tworzenia mechanizmów zarządzania wszelkimi podmiotami.
Nagroda jest skierowana do szerokiego spektrum firm, organizacji, instytucji, które poprzez wdrażanie nowoczesnych metod zarządzania, poprzez nowe modele w, w tym zakresie rozwijają się, pokazują, że w Świętokrzyskim funkcjonują firmy, które nie mogą powstydzić się i stosują nowoczesne światowe metody zarządzania. Widać z roku na rok, że liczba firm, instytucji, które zgłaszają się do tego konkursu, rośnie. To pokazuje, że, że ta nagroda ma swój status.
Świętokrzyska Nagroda Jakości realizowana jest poprzez praktycznie dwa organy. Głównym organem jest kapituła, do pomocy jest zespół ekspertów. Jest to pięć osób, które pracują od samego początku. Nasza praca polega na tym, że wnioski aplikacyjne dostarczone z przedsiębiorstw, z organizacji są przez nas szczegółowo oceniane i punktowane. Na tej podstawie podejmujemy decyzję o ewentualnym drugim etapie, który polega na wizytach w firmach.
W ciągu piętnastu lat w ramach Świętokrzyskiej Nagrody Jakości uhonorowano blisko siedemdziesiąt jednostek.
Uważam, że jest to bardzo ważna nagroda. Ona promuje nasze zakłady, doprowadza do podniesienia jakości świadczonych usług, jakości wytwarzanych wyrobów, jak również i pozwala na uporządkowanie funkcjonowania zakładów w różnych aspektach.
Po raz piąty w naszym województwie organizowany jest konkurs Świętokrzyski Racjonalizator, którego celem jest wspieranie działalności innowacyjnej poprzez nagradzanie rozwiązań chronionych oraz zgłoszonych do ochrony w Polskim Urzędzie Patentowym.
Świętokrzyski Racjonalizator to forma, to działania, to nasza, to nasz wkład w to, abyśmy jako samorząd umieli pokierować, promować, zachęcić, stworzyć warunki do pokazania tych, którzy swoją pracą, swoimi działaniami chcą osiągnąć więcej.
Były takie lata, że nasze województwo zajmowało ostatnie miejsce wśród województw w kraju w liczbach bezwzględnych, ale nawet względnych w przeliczeniu na, na tysiąc mieszkańców. W związku z tym ta, ten konkurs jest o tyle pożyteczny, że promuje te osoby, te podmioty, które w tym zakresie aktywnie działają.
Pięć lat temu samorząd województwa zdecydował się ustanowić tę nagrodę właśnie kierując się intencją pobudzenia rozwoju gospodarczego regionu. Jednym z istotnych parametrów pomiaru rozwoju gospodarczego jest liczba zgłoszonych wynalazków, patentów. I chcieliśmy tutaj zastymulować dalszy rozwój w tej branży i dostrzec znakomitych twórców wynalazków, premiując zgłoszenia patentowe, wynalazki, wzory użytkowe, które są zgłoszone do Urzędu Patentowego Rzeczpospolitej. Życzymy sobie, aby te zgłoszenia znalazły w jak największej liczbie wdrożenia w przemyśle, bo z jednej strony to jest pierwszy etap, aby dostrzec, nagrodzić te najbardziej oryginalne koncepcje, a z drugiej dać im możliwość um, znalezienia y, praktycznego wykorzystania w przedsiębiorstwach. Jest to dzisiaj główne wyzwanie dla regionu, jak komercjalizować wiedzę, jak zbliżać biznes z nauką i ten konkurs ma takie zadanie.